Od początku wejścia w politykę Sławomira Mentzena nie miałam co do niego żadnych złudzeń. Przypomnę jego początki biznesowej kariery, handel bronią, kryptowaluty, kantor i różnego rodzaju kontakty jednoznacznie świadczyły, w którą stronę może pójść Sławomir Mentzen. I się nie myliłam. Ci, którzy marzyli o koalicji Mentzena z PiSem, myślę, że mogą się czuć teraz zawiedzeni. A ja od początku mówiłam i pisałam, za co spotkały mnie frontalne ataki o tym, że Sławomir Mentzen nie będzie nigdy koalicjantem Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego? Dlatego, że mentalnie jest koalicjantem Donalda Tuska. Przypomnijmy jego głosowania ostatnie, jak się zachowuje w Sejmie, jego wypowiedzi, jego wpisy, a wreszcie jego piwo z Radosławem Sikorskim, bo to Radosław Sikorski był główną postacią jego piwa w kampanii wyborczej, jego piwa z Mentzenem w lokalu Mentzena. Warto o tym pamiętać i tak jak powiedziałam, nie łudźcie się, że będzie koalicjantem, dlatego że żadnym koalicjantem, lojalnym koalicjantem partii konserwatywnych on nie będzie.